Pełna nazwa testowanej karty to, uwaga, Palit GeForce R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super White GameRock Premium. Nie, nie żartuję. Na całe szczęście producent zorientował się, że nie jest to specjalnie korzystne zarówno dla niego, jak i dla konsumentów, dlatego ostatnie cztery słowa zapisane są w skrócie W G R P. Jak głosi tytuł tego materiału, jest to karta z limitowanej edycji, czyli zapewne z podpompowaną ceną i drobiazgami, które wyróżniają spośród tłumu innych grafik. Trochę tak jest, bo musimy dopłacać za białe malowanie i przemodelowany backplate, o czym więcej będzie za chwilę. Palit jest kartą słusznych rozmiarów. Jej długość przekracza dwadzieścia dziewięć centymetrów, a szerokość dobrych jedenaście. Maskownica chłodzenia o dość futurystycznym wyglądzie skrywa w swoim obrębie dwa stu milimetrowe wentylatory Turbofan dwa kropka zero o wyraźnie zaakcentowanym kształcie łopatek. Zgodnie z trendem na Palicie W G R P nie mogło zabraknąć L E D ów. Diody A R G B umieszczono w centralnej części karty, a na tym nie koniec. Oprogramowanie Palita udostępnia kilka trybów ich pracy, włączając w to kochany przez Was efekt tęczy. Proszę Was, darujmy sobie tę rozmowę o L E D ach. Dla każdego fana kart graficznych najważniejszą informacją będzie ta o zastosowanym chłodzeniu. Radiator Palita, do czego ten producent zresztą nas przyzwyczaił, jest ogromnych rozmiarów. To tak naprawdę dwa oddzielne bloki aluminiowych finów, do których ciepło transferowane jest przy użyciu pięciu ciepłowodów o średnicy przynajmniej siedmiu milimetrów. Palit, podobnie jak inni producenci R T X-ów, zadbał o chłodzenie kluczowych elementów karty. Oprócz samego układu mam tu na myśli cewki, dwunastofazowy MOSFET w ujęciu doktor Moss czy kości G D D R sześć Samsunga. Jak podkreśla to producent, na wyposażeniu GameRocka znajdują się dwa biosy, które nie tylko pełnią rolę zabezpieczenia na wypadek wystąpienia problemów z kartą, ale także oferują dwojaki system pracy. BIOS standardowy o numerze dwa zapewnia półpasywny tryb pracy wentylatorów. BIOS jeden z dopiskiem O C przetaktowuje kartę o czterdzieści pięć megaherców na układzie graficznym, przy czym korzystanie z niego będzie wiązało się z aktywnym działaniem wentylatorów niezależnie od obciążenia G P U.
Taki backplate chciałbym oglądać na każdej wersji GameRocka, nie tylko limitowanej. Wytłoczony napis z nazwą serii. Brak tych brzydkich wstawek graficznych, które nijak się miały do całości konstrukcji. Poza tym schludna, elegancka konstrukcja rewersu. Warto jeszcze wspomnieć o zasilaniu sześć plus dwa i sześć plus dwa pin. W porównaniu z referentem zyskaliśmy podłączenie drugie, właśnie ośmiopinowe. Wejścia wideo standard, czyli mamy U S B typu C, trzy DisplayPorty oraz jedno podłączenie H D M I dwa kropka zero.
Już w trakcie testowania R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super w edycji Founders moją uwagę zwróciło wyjątkowo wysokie taktowanie tej karty podczas obciążenia. Zegar układu graficznego w zależności od stopnia wykorzystania zasobów grafiki mieścił się w przedziale od tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu pięciu do tysiąca dziewięciuset trzydziestu pięciu megaherców. GameRock pracuje podobnie, o ile wy jako użytkownicy postawicie na BIOS numer dwa. No ale znając was doskonale, w tym wasze upodobania, jak sądzę, nikt z tej opcji nie skorzysta i czym prędzej przesunie suwak odpowiedzialny za zmianę BIOSów na pozycję jeden, tym samym zyskując kilka procent na wydajności. GameRock w trybie O C boostuje nawet do dwóch tysięcy megaherców, co na wersji F E osiągalne jest tylko po wykonaniu overclockingu. Skupiając się już tylko na wynikach z gier, mogę przekazać dwie wiadomości. Palit Standard to poziom mniej więcej Foundersa zielonych. Wersja O C daje Wam, drodzy widzowie, odjazd na, uwaga, szalone dwa procent F P S-ów. Poczekajcie, to nie koniec. Byłoby strasznie głupio przetestować specjalną wersję limitowaną z tak długim dopiskiem w nazwie bez określenia jej maksimum pracy. A więc autorskie O C pozwoliło mi ustabilizować zegar układu graficznego w przedziale od dwóch tysięcy dwudziestu do dwóch tysięcy siedemdziesięciu megaherców. Pamięć za to przyspieszyła o bagatela tysiąc trzysta pięćdziesiąt megaherców, co jest akurat zasługą świetnie spisujących się kości Samsunga na platformie Palita. Co więcej, w grach widać realne korzyści wynikające z podkręconych zegarów. W Wiedźminie zyskałem dobrych siedem klatek. W Shadow of the Tomb Raider zamiast dziewięćdziesięciu jeden F P S-ów zanotowałem dziewięćdziesiąt siedem. Tak pracujący Palit nie miał najmniejszych problemów z pokonaniem Foundersa. Tyle, że sample NVIDII, co trzeba jasno podkreślić, podkręcał się znacznie gorzej na tych samych kościach Samsunga. Kultura pracy to dla większości z Was najważniejszy punkt recenzji niereferencyjnej odsłony karty graficznej. Przyznaję, że Palit w tej materii spisuje się bardzo dobrze, na co prawdę mówiąc trochę liczyłem po ujrzeniu tego masywnego radiatora na powierzchni T U sto cztery. Praca chłodzenia na obu biosach delikatnie się różni. W trybie O C temperatura układu graficznego jest o jeden stopień niższa, mimo zaaplikowanych wyższych taktowań. Natomiast BIOS standardowy zapewnia cichszą pracę karty, gdyż łopatki TurboFan dwa kropka zero obracają się z maksymalną prędkością tysiąca czterystu obrotów na minutę. Przy temperaturze siedemdziesięciu trzech stopni jest to świetny wynik.
Oczywiste jest to, że sytuacja musi ulec pogorszeniu po wykonaniu procedury podkręcania. Karta ta przy maksymalnym wykorzystaniu jest w stanie dobić do osiemdziesięciu stopni Celsjusza przy obrotach rzędu tysiąca sześciuset. Nie jest to zbyt dobra wiadomość, aczkolwiek trzeba uściślić, że na W G R P jesteśmy w stanie ustawić power limit w wysokości stu trzydziestu dwóch procent, co w rozumieniu już mocy w watach, e, mówi nam o trzystu trzydziestowatowym poborze mocy przez samą kartę graficzną. Jest to Ogromny rząd liczb, niespotykany tak naprawdę na żadnej wersji R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super. Palit zaszalał i wszyscy entuzjaści overclockingu powinni być z tego, myślę, zadowoleni. Jest jeszcze kwestia poboru mocy, a tu okazało się, że na tym biosie O C karta pobiera mniej mocy niż w wersji standardowej, a wynika to z nieco wyższego napięcia pracy, mimo niższych taktowań w wersji standardowej. No cóż, taki przypadek także się zdarza. Teraz posłuchajcie, jak ta karta pracuje pod obciążeniem na różnych ustawieniach. Obiecałem sobie, że jeżeli ta karta zasłuży na ósemkę, to założę na odcinek w podsumowaniu tę oto koszulkę. I proszę bardzo, koszulka Palita jest założona, jest na swoim miejscu. Ale coś innego jest lepszego. W prespaku, który dostałem od producenta, znajdowało się między innymi to. Poczekajcie, żebym odwrotnie tego wam nie pokazał. Zobaczcie, sektorówka Palita. Nie wiem, gdzie mam ją powiesić, ale fajnie, że jest. Poza tym zawieszki, co prawda z nazwą GameWorld, ale oczywiście jest to jedna firma, także nie ma problemu. E, takie zawieszki spotykane są na targach, na stoiskach. Gdzieś znajdę dla nich miejsce. A teraz tak na serio, jak oceniam wersję limitowaną, ale nie tylko GameRocka. Jest to karta, która naprawdę w testach wypadła pomyślnie, szczególnie na ustawieniach standardowych, cicha, chłodna, wysokojakościowy model z dobrymi termopadami, z dobrą sekcją, bez błędów konstrukcyjnych, z poprawionym rewersem. Kwestia designu to już jest sprawa bardzo indywidualnego podejścia do tematu, aczkolwiek mi się on podoba. Przede wszystkim biała konstrukcja wyróżniająca się spośród tłumu innych kart. Już nie tylko osoby, które są zainteresowane zakupem R T X-ów, mają do wyboru Hall of Fame, ale także mogą wybrać konstrukcję Palita tańszą od Galaxa, który zresztą nie jest dostępny na rynku polskim w tym rozumieniu Galaxa. Jeśli chodzi natomiast o działanie w O C, po pierwsze trzeba docenić, że ten power limit możemy przesunąć aż do takiego poziomu, do stu trzydziestu dwóch procent. Jest to, jak mówię, niespotykane na innych wersjach niereferencyjnych. Natomiast to jakby powoduje, że ta kultura pracy po wykonaniu O C, po ciśnięciu na maksa, no nie jest taka, jakbyśmy sobie życzyli. Temperatury skaczą do wysokiego poziomu, praca wentylatorów jest już słyszalna z poziomu biurka. Natomiast taki poziom power limitu już powinien oznaczać pracę karty graficznej pod wodą, więc jest to ukłon w stronę użytkowników, że Palit na to pozwala, ale jak mówię, niekoniecznie taki system wentylacji, jakikolwiek system wentylacji jest w stanie sobie z tym poradzić w rozumieniu chłodzenia powietrznego. Dual BIOS trzeba też docenić, pełny pakiet złącz obrazowych, sześć plus dwa pin, sześć plus dwa pin. Znakomity model, jeśli chodzi o teorię, w praktyce wypada bardzo dobrze, poza, mówię, trybem O C. No i LEDy są, to też jest ważne. Także moi kochani, to wszystko na dzisiaj. A, chciałem podkreślić jeszcze jedno, że tak naprawdę praca modelów tańszych, czyli GameRock zwykłych i premium, za około trzy tysiące czterysta złotych będzie taka sama jak tej wersji limitowanej. Także macie odpowiedź na to, jak te GameRocki pracują w wersji R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super. Ja polecam tę kartę graficzną, no i dlatego też ubrałem taką koszulkę. Dzięki Wam bardzo, do zobaczenia w następnym materiale na kanale TechLipton. Pa, pa, mówił oczywiście Piotr Szymański.